Siemanko, tutaj Szymonryg, a dzisiaj witam was w poniedziałkowej serii yy, Zapytaj Szymonryga, gdzie odpowiadam na wasze pytania Q and A z komentarzy, a także z donate'ów. Więc my sobie zaczynamy i pierwsze pytanie zadał Roberto Podłoga, Podłoga Sebik, mam nadzieję, że przeczytałem nick, jeśli nie, to przepraszam. I pierwsze pytanie to, to czy dobrze mi się nagrywa na YouTubie? Powiem tak, bardzo dobrze mi się nagrywa dla was, tylko chciałbym większe wyświetlenia, trochę was więcej, ale to mi się wydaje, że z przyszłością osiągnę. Więc lecimy do, do drugiego pytania. Drugie pytanie, czy kiedyś używałeś jakichś modów do jakiejkolwiek gry? Nie, nie używałem, dlatego że na PlayStation nie da się modować żadnej gry, a też nie widziałem potrzeby modowania gry. Gdyż no gra sama w sobie jest spoko, oczywiście wybierałem takie gry, które mi się podobają i nie widziałem potrzeby ich modowania. Kolejne pytanie jest od Hugos. Będzie kiedyś na przykład content z modów na fabule? Wiem, że grasz na P C, chyba chciałeś napisać PlayStation, gram na PlayStation, podejrzewam, że się pomyliłeś. Mógłbyś sobie P C zakupić czy coś. E, dobra. E, więc, czy będzie z modów na fabule? Nie, bo wiele osób to robi i jakoś tego nie lubię. Zawsze będę robił G T A Online lub takie różne rzeczy związane. Być może pojawi się content związany z jakimiś trikami, z takimi rzeczami, ale to jeszcze trzeba będzie pomyśleć, na razie tego nie robię. No a z modów nie będzie contentu po prostu, bo nie lubię. No ale będzie z różnych rzeczy G T A Online, nie wiem, jakieś może ciekawostki czy coś, oczywiście jakbyście chcieli, napiszcie w komentarzu, czy byście chcieli takie odcinki. Ostatnie dwa pytania to do Krzak, podłoga trzy tysiące. Pierwsze z nich: mam jakąś szansę, żeby z tobą zagrać po tej aferze? Powiem tak, oczywiście, że masz szansę, tylko że musisz się w końcu ogarnąć. Jak nie będziesz odwalał, będziesz spoko, no to oczywiście, że możemy zagrać. Kolejne pytanie, co sądzę o Krzaku trzy tysiące? Bardzo fajny jest mój widz, Krzak trzy tysiące, pozdrawiam. No i moi drodzy, to tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się podobał, no to strzelcie łapkę w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, no to polecam zasubskrybować i strzelić dzwoneczek, tam zaznaczyć wszystko, żeby wiedzieć o wszystkich materiałach. No i napiszcie komentarz, czy odcinek wam się podobał, czy nie. Nie wiem, co tam chcecie sobie napisać. Zapraszam na Discorda, link w opisie tego filmu. Widzimy się w kolejnych odcinkach, widzimy się na live'ach. Siema, cześć.